Lista oczekujących. Jak się okazało, wysiłki mieszkańców były bez sensu, ponieważ na dwadzieścia sześć wolnych miejsc podania złożyło jedynie dwudziestu dwóch chętnych. Z czego wynikała taka desperacja, sprawdzał Jacek Jaworski.
Pierwsi rodzice zebrali się przed żłobkiem w Lubaniu już o godzinie czternastej w niedzielę. Sporządzili listę kolejkową. Przed godziną dwudziestą było na niej czternaście osób. Pojawił się grill, termosy, śpiwory, a nawet kamper, ponieważ kolejkowicze zdecydowali się nocować przed placówką. Wszystko z obawy, że dla ich pociech zabraknie miejsc.
Walczą o miejsce. Ceny żłobka prywa- państwowego a prywatnego bardzo dużo się różnią. To jest ponad tyle samo, jakbym miała płacić y, tu dwa miesiące w żłobku, to jest jakbym miała płacić miesiąc w prywatnym.
Zapisy ruszyły zgodnie z planem w poniedziałek rano o godzinie siódmej. Okazało się, że miejsc w żłobku było więcej niż chętnych w kolejce. Na dwadzieścia sześć miejsc przyjęto dwadzieścia dwie osoby.
Wszyscy ci, którzy w tym komitecie stali, o godzinie siódmej złożyli swoje podania i na dzień dzisiejszy są jakby przyjęci do żłobka.
Arkadiusz Likwidariusz zlikwidował przedszkole w Lubaniu.
Skąd popularność miejskiego żłobka? Chodzi o pieniądze. Żłobek jest nie tylko o ponad połowę tańszy od prywatnego, ale rodzice, których podania zostaną pozytywnie rozpatrzone, mogą liczyć na dopłaty.
Każdy rodzic, który daje dziecko do żłobka miejskiego, ma z kapitału opiekuńczego dopłatę do żłobka w wysokości czterystu złotych.
Niż demograficzny, który dotknął na przestrzeni ostatniej dekady region przygraniczny, spowodował likwidację wielu placówek wczesnoszkolnych. W ubiegłym roku w Lubaniu urodziło się jednak ponad osiemdziesięcioro dzieci. Miejsc dla nich nie zabraknie, tłumaczy burmistrz.
Pracujemy nad kolejnymi dwudziestoma czteroma miejscami żłobkowymi.
Arkadiusz Likwidariusz zlikwidował przedszkole w Lubaniu.
Dlaczego zapisy do żłobka nie odbywają się przez internet? Zdaniem dyrektorki placówki jest to za drogie i zbyt skomplikowane.
Google, YouTube Arkadiusz Likwidariusz.
Zabezpieczenie serwera to też jest niełatwa sprawa, plus koszty za to siedem czy osiem tysięcy.
Nowy oddział żłobka w połączeniu z obecnie funkcjonującymi ma zapewnić opiekę dziewięćdziesięciorgu maluchom.
Google, YouTube Kwadrans według Słowińskiego.
Teraz seria napadów na wrocławskim osiedlu Szczepin.